Ja pierdolę, już cały dzień kopię ten zbiornik do spirytusu koło mojej gorzelni, a wyjebałem taki dół, że nawet tam naparstwa bimbru nie schowam. Co ten walikoń odpierdala za zwody? Cholera, ile tego gówna pod ziemią jest? O kurwa, chyba odnalazłem Atlantydę pod moją działką. Fałszywy alarm, to tylko starożytny nocnik tego żółtego pedzia. Ty jebany kafarze, jak ci się nudzi, to się pobaw swoim małym albo wykop dla siebie grób i się w nim zasyp. Zamknij mordę i zerknij do książki, która jest w tej kupie gówna. Ty ospermiony fajociągu, wymyśl jakąś bardziej sensowną pułapkę, bo takie taktyki to robią już tylko wschodnioafrykańscy łowcy mrówek. O kurwa mać, jaki wielki był ten twój pies, tylko po co chcesz go odkopać, ale z ciebie analfabeta. Spójrz na drugą stronę, ale wyjebany w pizdu basen, pomóż mi go zbudować, to może pozwolę ci z niego korzystać. Okej, no to bierzemy się do roboty, bo stawka jest wysoka, większa niż życie. Może wreszcie się w nim wykąpię od 30 lat. Przyniosłem ci trochę denaturatu. O ja pierdolę, ty kretynie, zasypiesz mi zaraz cały zbiornik. Idę go powstrzymać. Nie no, robota idzie jak z pety strzeli. Ten drągal sowicie wynagrodzi mi mą ciężką w chuj pracę. Dostaniesz kopa w dupę, a nie nagrodę. Co mi przerywasz stosunek z kretem? Zasypujesz to, co wykopałeś, pało. No co ty pierdolisz? No jak ja cię pierdolę. Idź do chuja pana z taką robotą, straciłem sens swojego życia, nie będę się mógł wykąpać w basenie pełnego spirytusu. No chyba cię pojebało. Ważne, że ja chcę się wykąpać, wypij trochę denaturatu dla podniesienia ducha. Spierdalaj, weź wypij trochę, bo umrzesz z powodu braku promili. Dzięki stary, dobra, koniec tych czułości, nie opierdalajmy się z robotą, patrz i ucz się od mistrza, jak powinno się pracować. Najpierw to ty trochę przykoksuj, a dopiero potem chodź na solówę, a nie udajesz bossa wsi. Zamknij swą rurę wydechową, bo ci włożę do niej kota jak w tym odcinku, gdy chcieliśmy jechać na szkołę przetrwania. Ty się nadajesz do tarcia kiszonych ogórków konserwowych, bo ja to bym cię jednym palcem u nogi rozpierdolił. Słyszysz mnie, synu garbatego pająka? Zaraz ci tak wpierdolę, że polecisz w kosmos bez skafandra. O ja jebie, ściana się wali. Przestań dramatyzować, bo będę miał atak sraczki na miejscu. Sraczka cię bierze nawet wtedy, gdy oglądasz Pokemony, więc chyba jesteś już uodporniony. Kurwa, wystraszyłeś mnie. Mam teraz mokro w gaciach. Nie pierdol głupot, tylko patrz, gdzie jesteśmy. Patrz, twój dzbanek denaturatu o kolorze twojego moczu. Ja pierdolę, zjebałeś robotę. Jesteśmy w punkcie jebanego wyjścia. Zamknij swoją niemytą dupę, bo ty też tak kopałeś jak rozluźniony anemik. No to zrobiliśmy niezłe zasieki. Totalny forfan, nie ma chuja. Możemy teraz prowadzić wojnę z twoim starym o miejsce w jego haremie. Ale żeby prowadzić wojnę, musimy mieć jakąś broń. A ja wiem, skąd ją wytrzasnąć. Za mną, żołnierzu. Jaki zajebisty sprzęt. Skąd go masz? Zajebałem go z poligonu, gdy byłem w wojsku polskim, myśląc, że to super seks zabaweczki.
Nie pierdol tylko, idź podkładać dynamit do zasiek. Ja pierdolę, za tyle miedzi w kablach zrobiłbym ogromną imprezę u siebie. O kurwa, spadam. Czuję się jak ten gość z Mission Impossible, o ja jebie. No jak ja cię pierw kurwa dole, zaplątałem się w tej banę kabla, to niedługo wybuchnie. Czy ten cholerny saper skończył wreszcie podkładać pole minowe? Chyba tak, podłączam detonator. Jedna laska tu, jedna laska tam i wszystkie laski moje. Dwa kabelki w dwie dziureczki i gotowe. Wszystko podłączone jak należy, elektryka prąd nie tyka, hehe. Dobra, wypierdalam z epicentrum wybuchu. Jeżeli ten pałąk zaraz nie wyjdzie stamtąd, to wyjebie go w kosmos. Ty bękarcki ośle, nie detonuj tego, co ty tam mamroczesz. O ja Jesus kurwa ja pierdolę, toż to była Hiroshima. Nie to kurwa nie do wiary. O ja nie mogę, czuję się, jakby mnie uderzył meteoryt ze złota. To jest właśnie definicja szczytu pecha. Pecha to masz w ustach po jedzeniu. Wpisałeś kod na nieśmiertelność, ty oszukujesz. Dobra, wyłaź stamtąd, cicho siedź i dawaj ten wąż, który zajebałeś z dystrybutora z najbliższej stacji benzynowej i lej ten spiryt. Ja przynajmniej mam wąż, a nie tak jak ty używasz słomek do picia sklejonych ze sobą przezroczystą taśmą klejącą. Miałeś nadwyżkę produkcyjną, że wlewasz ten spiryt do dziury w ziemi, którą nazywasz zbiornikiem? Proste, że tak. Nie pierdol tylko chodź tu psie niewierny. Temu twojemu zajebistemu basenowi coś brakuje. Za to wiem, że ciebie rodzice nie kochali i brakuje ci prawdziwej miłości. O w chuj, spierdalam. No jasne, trzeba go obłożyć marmurem tak dla szpanu. Ej dupo człopie, gdzie spierdalasz? To ten jego beret capiący gównem. Przestań się bawić w szambonurka nawigatora i nie zostawiaj mnie samego z tym burdelem. Burdel to masz w swoim domu. No niby racja. Zaraz mnie krew zaleje i szlak trafi na miejscu jednocześnie. Kurwa mać, tyle pracy poszło się jebać. Pierdolę taką robotę, idę się przebrać. Mam pomysł, zasadzimy w naszym bajorze sadzonki chińskiej konopi indyjskiej, które dostałem od takiego Wietnamczyka, co sprzedaje kurczaki z rożna na stadionie dziesięciolecia. W prezencie dostałem jego strój, w którym przyjechał do Polski. I voilà, mamy pole ryżowe jak nie wiem co. Pole gotowe? Proszę bardzo, przy takiej ilości twojego gówna i mojego spirytusu konopia będzie rosła wspaniale, ale łatwo się sadzą. Coś czuję, że plony w tym roku będą bardzo udane. Będziemy mieli za to w chuj pieniędzy. Graba, a jakże? No kurwa, Lepper byłby z nas dumny.